Ding, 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 dong, spadł już śnieg. Pierwsza gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Miły, starszy, siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam i dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest magiczny dzień.
Dobry wieczór! O, chyba pomyliłem domy. <laughs> Ale jestem stary, muszę odpocząć. Ojej, chyba ja <laughs> przepraszam. Czy tu mieszka Ola?
Tak, tak.
Jak, gdzie ona? Nie, nie, tu nie mieszka Ola, ja pomyliłem. No, ale troszkę odpocząć, bo <laughs> stary jestem. Ale przyjechałem z Laponii, ale się zmęczyłem. A co to za zwierzak tutaj jest taki? Też prezenty chciałeś, piesek taki fajny. A to pani piesek?
Tak, tak.
Ale cudowno, nie ma kiełbaski. Ja mam tylko prezenty dla dzieci, grzecznych dzieci. Sekundkę, ale skoro ja tu już <laughs> u pani, to dla pani też mam prezencik.
O, dziękuję, dziękuję.
A była pani grzeczna?
No tak średnio.
No ja słyszałem, że coś nie bardzo było w tym roku, ale coś tu mam dla pani, a chociaż się odpocząć. O, lepaczka. O, oj, a tu to dla pani. O, taki prezencik. O, Proszę.
Dziękuję, dziękuję.
O, krzyże, o. A jest może ten pan tutaj, co tu mieszka?
Nie, nie ma go.
A gdzie on jest?
On poszedł do piwnicy.
A dla niego mam też prezencik, skoro ja tu już jestem. Ach, mam dla tego pana złote koło do roweru. <laughs> Bo ja słyszałem, że ten pan jeździ na złotym rowerze. Ta pani, a było grzeczny?
Średnio.
Średnio, ale no gdzie ja to będę brał? Także to złote koło dla tego pana też zostawię. <laughs> U pani, o, proszę, bo się przyda na pewno, proszę.
O, dziękuję, dziękuję.
O, fu, o, fu, ale ciężko, ciężko. A teraz, ja tu mam takie czarodziejskie lusterko. O, ja tu jeszcze mam pełno prezentów. O, ja sobie tak. Ja muszę zobaczyć, gdzie ja mam jeszcze iść. O, Ola, Jacek, ho, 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 ho. Teraz ja tu mam takie magiczne dla dzieci, bo to jest tylko dla dzieci. Zwierciadełko, zwierciadełko. Powiedz mi, <coughs> Ola, Ola, czy Ola była grzeczna, słuchała rodziców?
Tak.
A, słuchała. A pomagała rodzicom, sprzątała?
Tak.
Tak? O, dobrze, Ola. No, ja pełno, patrzcie. Jacek, a Jacek, a jak tam w szkole było u ciebie?
Dobrze.
Dobrze. A były same piątki?
Były, były.
No, a też byś chciał jakiś prezent?
Tak.
Uff. No, to wtedy, a na pewno?
Tak.
No, bo ja tylko do grzecznych dzieci chodzę.
Tak.
A, magiczne. Ach, dobrze. O Jezu, wtedy, o, no to pełno, zobacz, ile ja jeszcze mam do chodzenia. Ojejka, ojejka. Uff, pozwolicie, że to teraz zwinę. Odpocząłem.
Prezenty. Jeszcze mam taki worek, patrzcie, ojej. Dzieci czekają, ale tylko grzeczne dzieci, bo jak niegrzeczne, to jak wezmę kija i przeciągnę. No, ale moje lusterko mówi dobrze. Za chwilę pójdę. Pamiętajcie, drogie dzieci, za chwilę święty Mikołaj do was przyjedzie. Słuchajcie rodziców. <laughs> Bądźcie grzeczni. Uczcie się w szkole. Pomagajcie rodzicom. Nie wolno być niegrzecznym, bo nie dostaniecie prezentów. Tu mam pełno prezentów, macie. O, jaki ciężki. A jestem już taki stary. Także ja sobie jeszcze sekundkę usiądę. Także czekajcie.
Zastałem Jolkę.
Jolka, jakiś facet
Idę.
O, Mikołaj!
Wysłałaś, Jolu, pocztówkę do świętego Mikołaja?
Wysłałam, wysłałam.
A byłaś grzeczna?
Byłam, święty Mikołaju.
O, to już
No to jak ładnie świętemu Mikołajowi zaśpiewasz, to Mikołaj wyciągnie z wielkiego worka śliczny prezencik.
Aha.
Dla małej Joli. Gotowa?
Ding dong, ding dong, spadł już śnieg. Pierwsza gwiazdka z nami jest. Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Miły, starszy, siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam i dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest magiczny dzień.
Bardzo ładnie zaśpiewaliście, kochani.
Pięknie.
Pamiętajcie, żeby prezenty otworzyć, gdy pojawi się pierwsza gwiazdka na niebie. A teraz zaśpiewajmy razem dla wszystkich dzieci na całym świecie.
Ding dong, spadł już śnieg.
Razem, dzieci!
Pierwsza gwiazdka z nami jest.
Jest ktoś taki, ktoś, kto chce właśnie dziś odwiedzić mnie. Miły, starszy, siwy pan z wielkim workiem przyjdzie sam i dostaniesz to, co chcesz. Dzisiaj jest magiczny dzień.
Z okazji świąt Bożego Narodzenia wszystkiego najlepszego, szczęścia, zdrowia dla wszystkich znajomych, krewnych, dla całego Wejherowa. Ale pamiętajcie o jednym. Jedyny dzień, o jednym miejscu, może do was zapuka wędrowiec. Jest taka tradycja, żeby zawsze zostawić jedno danie puste. Może akurat do was ktoś zapuka, przyjmiemy go, nakarmimy, a gdy już kolację zjecie, zaśpiewajcie z wędrowcem jakąś piękną kolędę. Wesołych, zdrowych świąt życzy Wesoły Listonosz.